Hello Santa, hello, hello Santa. hello Santa, hello Santa, thank you. You coming to me? You coming to me? Can you coming to my daughter this year? Good, super. Yes, we waiting for you. Super. poczekamy. Zadowolona jesteś? Przyjdzie Santa? Do Ciebie? Przyjdzie na pewno, co Pani? Kiedy Santy tak mówi, że przyjdzie? Super. Zaraz poczekamy na Santę, zobacz, czekają dzieci. Salusia, tu, tu jestem. Zaraz Pani powie. No, leć. Leć Aniołku, leć. Okay for a picture. Yes, I can take picture with the chicken. I make for YouTube as well. Yeah, yeah. Oh yes. Lovely. Oh, that's beautiful. Oh, lovely. lovely. Yeah. Super. I come well, to close. You, you want me to? Take oh, you have it. Yeah. Yes, yeah, Santa. Hello, Santa. <laughs> Super. Oh, yeah, are oh, oh, not no. okay. Big man. My Big man and tall. <laughs> Obrigado. Tchau, Thank Tchau, Santa. Tchau, vai Tchau, Santa. Bye bye. Oh. Obrigada. Thank you. Thank you. Bye bye Hatch. Super Aluś? Bye, bye. Super. <laughs> Zawsze Mikołaj przytulił? A co dostała się od Mikołaja? Cuki cukiereczki, tak? Super, brawo dziewczyny. Super, przyszedł do sklepu. A gdzie przyszedł? Do Superwalu przyszedł. Tak? Chcesz jeszcze pochodzić? No to chodź.